W życiu przeżyłem wiele bardzo drastycznych rzeczy e, ze względu na moją przeszłość.
A twoja relacja z Kubą Wojewódzkim dzisiaj jak wygląda?
Minęło tyle lat, to do dzisiaj mnie zaczepiają i mówią, jak tatuś zrobi dziobek, to nie ma chujewcie, albo podchodzą, gadają ze mną i mówią, odmienimy angielski, no i to jest coś.
I odmieniasz wtedy? Wielu uważało, że eksperyment, bo mówili, pukali się w głowę, Misiek Koterski do roli Edwarda Gierka.
Do dzisiaj odcinam kupony, kiedy jadę na Śląsk, to mnie całują w rękę prawie, to jak papieża kiedyś Adamczyka całowano.
Jak po latach wygląda twoja relacja z Markiem Kondratem? No bo przecież to była relacja na ekranie ojcowska.
O, poplułem się na koniec.
A nie szkodzi, nie szkodzi.
Dzięki, dzięki. A gi, gil do pasa, dobrze, że gil nie leci, jest tak zimno, słuchajcie. Że...
Jakub Szewczyk, Świat Gwiazd, witam wszystkich gorąco i serdecznie. Jesteśmy na promocji programu Good Luck Guys, Marcela i Misiek. Cześć.
Tak, cześć, dzień dobry.
Cześć.
Bardzo miło mi was widzieć, szczególnie dlatego, że widziałem pierwsze trzy odcinki programu. Nie wiem, czy możemy o tym rozmawiać za bardzo, ale przede wszystkim ciebie chciałem zapytać, czy z twoim zdrowiem jest wszystko w porządku, bo bardzo, bardzo niepokojąco zakończył się trzeci odcinek.
E, Na ten moment jeszcze do końca nie jest tak, jak powinno być. Czekam do stycznia na kolejne jakby etapy leczenia. No ale rzeczywiście to, co się wydarzyło tam, to będę pamiętała na pewno na bardzo długo.
Jakie, jakie były twoje odczucia względem tego, co się tam działo? Znaczy, nie możemy powiedzieć dokładnie, co się stało, ale no, czy, czy to było mrożące krew w żyłach co najmniej?
Tak.
O jest.
No na pewno, choć ja jestem taką osobą, że w takich sytuacjach umiem zachować zimną krew. To znaczy ja nie jestem typem człowieka, który panikuje, może dlatego, że w życiu przeżyłem wiele bardzo drastycznych rzeczy e, ze względu na moją przeszłość i, i to mnie w jakiś sposób zahartowało. Wiem, że w takich sytuacjach trzeba działać szybko i, i to żeśmy zrobili i, no i, no i to spowodowało potem to, co się później stało, ale czego nie mogę powiedzieć właśnie. O.
Ale dobra, Misiek nie, ale wszyscy byli przestraszeni, łącznie z produkcją polską, holenderską. Wszyscy tak się bardzo bali o życie, zdrowie. No tylko nie Misiek, kurde, nagle mój mąż się nie boi.
Tak, to prawda. Nie, ja to nie, że się nie bałem, to ja po prostu wiem, że trzeba za, zachować zimną krew, że trzeba działać.
Kurde.
Ja jestem człowiekiem, do, który działa po prostu, a nie wiem, że popłoch, tak, popłoch, histeria do niczego dobrego nie prowadzi.
Z tego powodu było zadanie odwołane.
Wiedziałem, że chodzi o życie i zdrowie mojej żony, więc trzeba, że trzeba działać.
A mocno płakałam?
Już napisy weszły i tak tego mocnego płaczu nie, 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 nie widać.
Aha, nie, aha, na napisy to wiesz.
Ale za to jest płacz kilku innych osób uwieczniony.
O.
Czy w was był, był strach, w jakim, w jakiej kondycji wy wrócicie jako para, znaczy wasz, wasz związek, no bo to, to jest chyba próba taka yy, tego, żeby się dogadywać, próba współpracy. Czy wy ten egzamin dobrze zdaliście?
No ja myślę, że tak, strach jest zawsze, no jak ja z jednej strony zgodziłem się na ten program, no bo zaproponowano nam go razem i pewnie już dzisiaj ze względu na to, że byłem już w wielu takich produkcjach, to mnie to po prostu nie jarało, bo, no bo już byłem, nie lubię wchodzić w miejsca, w których już byłem, ale tu sobie myślę, kurde, ale przygoda, ale fajna, to może być niesamowita przygoda w ogóle, która, z którą zapamiętamy na całe życie. Marcelkę namawiałem, bo ona miała dużo lęków, nawet nie taki względem nas, tylko jak ona sobie tam, tylko jak sobie poradzi.
Nie, w ogóle względem nas nie miałam. Czy ja sobie poradzę, tego się bałam, więc ja nawet wchodząc to się nie zastanawiałam, czy zdamy egzamin, czy się nie pokłócimy, czy się rozstaniemy. Bar- tylko mówiliśmy sobie, żeby na siebie nie krzyczeć, ale bardziej się bałam, czy te warunki nie będą dla mnie za ciężkie, czy to nie jedzenie. Każdy z uczestników schudł w ogóle. Ja cztery kilogramy w dół poleciałam, więc do tego się bałam, że, że zachoruję i coś mi będzie, że coś mi zaszkodzi, że jakiś robak mi wejdzie do nosa. O, o tym myślałam.
Tak, no, ale ja sobie myślałem, że warto, kurde, słuchajcie, jest tak zimno, że <laughs> bo stoimy nad Wisłą i jesteśmy w samych...
Chociaż tak zbliżymy troszeczkę.
No, ale jest ten, więc kurwa.
Ścieśnimy się.
Ale co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że no tak, ja jestem takim człowiekiem, że sobie myślę, że trzeba przełamywać swoje bariery i swoje lęki e, i warto ryzykować, bo życie jest tylko jedno, więc mimo tego, że myślałem jedyne co, że możemy się tak pokłócić, <laughs> że się rozstaniemy, e, tym bardziej, żebyśmy zaraz po ślubie i to można powiedzieć takie, taki nam załatwiła e, telewizja e, Prime e, Video, no podróż poślubną, więc, więc sobie tylko myślałem, obyśmy my się tam nie rozstali <laughs> potem, bo to będą jaja.
Śmiesznie byłoby.
Bo to jest jednak wyzwanie, tak jak powiedziałeś, ale, ale nie. No myślę, że zdaliśmy egzamin, a jak, no to zapraszam do oglądania.
No, my jesteśmy takimi ludźmi, że jak nawet się pokłócimy, to nie wyzywamy się, nie ubliżamy sobie. Bardziej to tak, em, no jak kłótnia, dyskusja u inteligentnych osób. No więc nie, nie, nie byłoby niczego ciekawego tak naprawdę, gdybyśmy się tam pokłócili, nie?
Tak, no.
Nie naoglądaliby się widzowie.
<laughs>
Powiedzcie, powiedzcie jeszcze w takim razie, jak rozwiązaliście kwestię waszego syna, co z opieką, czy był jakikolwiek kontakt z waszej strony, czy wy, czy wy, czy wy <laughs> porzuciliście go, ale czy mogliście się w ogóle z nim skontaktować, czy on wiedział, gdzie wy w ogóle jesteście i co robicie?
Porzuciliśmy go.
Tak, on mniej więcej wiedział, rzeczywiście taki kontakt mogliśmy mieć, no bo to jest jednak dziecko i to był nasz warunek, że będziemy mogli się po prostu z nim skontaktować, żeby to nie odbiło się na jego zdrowiu psychicznym.
Przytul mnie.
Aczkolwiek nasz syn lepiej przeszedł tą podróż chyba <laughs> niż my, bo on za nami nie tęsknił za bardzo, no bo chyba nie ma nic lepszego jak mieszkać z babcią. No wiadomo jak to babcia zawsze ukocha, zawsze pozwoli, więcej bajek, więcej słodyczy, no a, a rodzice są bardziej wymagający, więc, więc no tak, tak, no to była pierwsza nasza rozłąka taka, znaczy ma, moja nie, ale Marcelka nigdy nie zostawiła Frysia na dłużej niż pięć dni i to było raz.
Słodyczy. Na tak długo. No nie, misio.
Nie, raz.
Dziewięć dni w Paryżu byliśmy.
A, no tak, to już było rzeczywiście, ale to nie było dziewięć, to było siedem akurat.
No, my we dwójkę byliśmy. Siedem, dobra.
No, no ale siedem dni to było góra i to się zdarzyło tylko raz przez jego siedem lat życia, więc to był ten lęk i tak dalej, ale, ale, ale został w dobrych rękach babci, dziadka.
Tak, tak, tak. W ogóle się nie martwiłam, bo moi rodzice są bardzo odpowiedzialni, moja mama nadgorliwie, więc ja byłam super.
Tak.
Misiek, ty wielokrotnie powtarzasz to, jak ważną rolę w twoim życiu odgrywa wiara. Czy podchodzenie do tego typu zadań, wyzwań, to jest też takie, to są też takie momenty, gdzie y, wiara gra szczególną rolę, że zawierzasz to wszystko? Jak, jak miałeś takie podejście w ogóle przy nagrywaniu programu?
Tak, ale zawierzam w ogóle poważne rzeczy, a ten program jednak no za długo robię w tym biznesie, żeby aż go tak poważnie brać do siebie. No pewnie gdybym był dwadzieścia lat młodszy, to bym się zastanawiał, a jak, a siak, a odbiorą, jak mnie odbiorą, a że tego. Dzisiaj wiem, że to jest tylko program, to są sztucznie wy, wytworzone warunki oczywiście, które generują prawdziwe emocje, no bo po jakimś czasie żyjemy tylko tym, ale ja nie przejmowałem się <laughs> za bardzo tym, jak mnie odbiorą, czy jak będę tam postrzegany, no już jestem za stary na takie rzeczy, więc, więc zawierzam, zawierzyłem w ogóle nasz pobyt tam, jeśli chodzi o nasz związek, ale jeśli chodzi o te zadania czy coś, to traktowałem to stricte jako dobrą zabawę, która generowała oczywiście emocje, no bo ten, ten wiadomo, element rywalizacji, szczególnie między mężczyznami, no to zawsze, żeby tego k***a Błońskiego albo Kubańczyka mu nogę, <laughs> bo no to musiałem im pokazać z kim, że jeszcze dziadek potrafi parę, parę myków, nie? Bo się mało latom wydawało, że kurde będą tam między sobą, no ale sami zobaczycie, kurde, pokazałem im, z kim tańczą. <laughs>
Swego czasu bardzo, bardzo popularnym wir- wiralem był taki fragment twojego wywiadu, wywiadu z tobą u Wojewódzkiego i Kędzierskiego w Onecie. Rozliczasz wasze, waszą znajomość. Czy to zebrało jakieś żniwa, że ludzie do ciebie pisali i mówili na przykład: po zobaczeniu tego fragmentu ja nabrałem siły, żeby rozliczyć się ze swoimi jakimiś demonami przeszłości, ze swoimi prawdziwymi, fałszywymi przyjaciółmi?
Myślę, że to nie, bardziej moja książka i bardziej fragmenty raczej dotyczące mojej przemiany związanej z uzależnieniem, bo tutaj prawda jest taka, słuchajcie, trzeba o tym pamiętać, tam ludzie sobie dorabiali różne historie, ale ostatnio się śmiałem i nawet Kubę oznaczyłem, że nasze książki na Allegro, moja i jego, dwa w jednym, Kuba Wojewódzki i Michał Koterski. Ja, ja napisałem do niego, zobacz, chyba nigdy się nie rozstaniemy, już jesteśmy na zawsze na siebie skazani. I słuchajcie, to jest, prawda jest taka, że ja jestem człowiekiem zbyt dojrzałym, żeby chować do kogoś urazy. Często z przeszłości widzi się pewne rzeczy, jedna strona widzi je tak, druga inaczej i te dwie prawdy są zgodne z poczuciem emocjonalnym tych osób i z tym nie ma co dyskutować, więc ja do tego aż do takiej wielkiej e, wagi nie, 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 nie przywiązywałem. I jeśli pytasz mnie o zmiany, no to te zmiany generuje raczej moja książka, która jest historią o powstaniu, z upadku, e, moja zmiana, moje dziesięć lat, świadectwo e, dziesięcioletnie mojego trzeźwienia, to, że teraz otworzyliśmy ośrodek dla uzależnionych, no to to są takie rzeczy, które, i to rzeczywiście mam namacalny przykład, że ludzie do mnie piszą i mówią: Panie Michale, przeczytałem książkę, e, idę na leczenie. Panie Michale, dziękuję, że pan napisał tą książkę, zrozumiałem mojego męża, mojego syna, wiem, jak go wesprzeć. No i takich setki są, takich wiadomości są setki, a nawet już dzisiaj mogę je liczyć w tysiącach, bo książka się pojawiła półtora roku temu i no zbiera niesamowite żniwa, żniwa w postaci no tego, że ratuje ludzkie życia.
Czyli bardzo dobra robota, a twoja relacja z Kubą Wojewódzkim dzisiaj jak wygląda?
Super, ja mówię, ja nie mam żadnych, kurczę, uraz i no szczerze to ja powiem tak, on się zachował super wobec mnie, bo kiedy wydawałem książkę i też przyłożył jakąś taką do tego cegiełkę, kiedy wydawałem książkę i powiedziałem: Kuba, wydaję książkę, wie on, jaką mam historię. Zresztą też gdzieś napisał e, właśnie w tych felietonach polityki, że otwieram ośrodek i w jakiś sposób to wsparł. I kiedy potrzebowałem, e, żeby promocji, to on powiedział: Michał, będziesz potrzebował, wybierz sobie datę, kiedy chcesz być gościem u mnie w programie. Chcesz przyjść do podcastu, okej, tylko miał jeden warunek, żebym, i ja to rozumiem, żebym nigdzie indziej nie łaził. Zresztą nie musiał mnie do tego namawiać, bo ja uważam, że wartość jest w tym, jak raz się coś powie, a nie łażenie i gadanie ciągle tego, ciągle tego samego. Więc wyszedł mi bardzo naprzeciw i zachował się bardzo w porządku.
Minęły dwadzieścia dwa lata od premiery filmu Dzień Świra, kultowego filmu Dzień Świra i też kultowa twoja rola w tym filmie. Dzisiaj z perspektywy czasu patrzysz na to jako na wielki przywilej, czy jako po prostu no, jakąś taką rolę, która się trafiła i można o niej bardzo dobrze odcinać kupony?
No, to jest ogromna łaska taka rola. No słuchajcie, no powiem tak, minęło tyle lat, to do dzisiaj mnie zaczepiają i mówią, jak tatuś zrobi dziobek, to nie ma chujewcie, albo podchodzą, gadają ze mną i mówią, odmienimy angielski. No i to jest coś...
I odmieniasz wtedy?
Oczywiście, to jest coś cudownego, niesamowitego. Ja wychowałem się na filmach Barei, ja wychowałem się na Seksmisji, ja wychowałem się na tych wszystkich kultowych scenach, a dzisiaj scena Dnia Świra, co jest dla nas ogromnym wyróżnieniem, została wybrana przez widzów najlepszą sceną komediową dwudziestopięciolecia. No to słuchajcie, nie ma większego zaszczytu. Ta scena po prostu pozwoliła mi zapisać się na zawsze w historii kina, nie tylko mi, no bo i Markowi Kondratowi, i, i mojemu ojcu. I, i jesteśmy za to wdzięczni przede wszystkim widzom, bo to nie mój ojciec wymyślił, że o, piszę teraz kultową scenę. To dzięki wam, widzom, ona stała się kultowa. To wy nadaliście jej kultowości, to wy nadaliście jej znaczenia, bo ja to zawsze powtarzam, w tym zawodzie bez was nie ma nas.
Powiedzcie jeszcze na koniec oboje, i Marcela, i Misiek, jak z perspektywy czasu postrzegacie rolę Miśka w filmie Gierek? Bo to był, to był bardzo taki ciekawy No, wielu uważało, że eksperyment, bo mówili, pukali się w głowę, Misiek Koterski do roli Edwarda Gierka. Jak ty to widziałaś i jak ty to widzisz po tym, kiedy już premiera była kilka lat temu?
Ja od samego początku wierzyłam w Michała i fajnie, że on zagrał w Gierku, bo to była taka rola rzeczywiście do odegrania, której wcześniej nie miał do zagrania, bo to była bardzo e, poważna, ważna postać. I to, jak przygotowywał się do tej roli, jak przytył, jak tekst powtarzał, jak czytał książki, słuchał podca- e, nie podcastów, tylko em, te e-booki w ogóle, tak się przygotowywał do tego.
No wszystkich tam materiałów e, e, archiwalnych.
No ja, Michał jest zdolny i jest bardzo pracowity, to przede wszystkim jest bardzo pracowity i zdolny. No to ja wiedziałam, że sobie poradzi, żeby zagrać w takim filmie. No co mogę więcej powiedzieć?
No ja mogę powiedzieć, że no mam, jestem ogromnym szczęściarzem, wiecie, wielu, ten zawód to jest zawód niestety niewdzięczny. Wielu ludzi podejmuje się wielu lat nauki, e, wiele marzeń ma związanych z tym zawodem. Często niestety każdy z nas czeka na tą rolę taką główną, w której może się wyszaleć, może się wygrać i dziewięćdziesiąt procent na takich ról się nigdy nie doczekuje. W tym zawodzie często oprócz pracowitości i talentu jest potrzebne szczęście. Ja to szczęście miałem i no też, co bym powiedzieć, wiadomo, jak to z Gierkiem było, jedni go kochali, drudzy go nienawidzili. Tak samo z moją rolą, jedni ją kochali, drudzy jej nienawidzili. Do dzisiaj odcinam kupony, kiedy jadę na Śląsk, to mnie całują w rękę prawie, to jak papieża kiedyś Adamczyka całowano i też ten film jedni oceniali, że no jakby było dużo przeciwników, a inni pokochali Adamczyka i jak dla, w ich pamięci zawsze był papieżem. Więc ta miłość widzów po, po filmie jest bezcenna. No to, to jest najważniejsze. Tak jak mówię, my robimy to przede wszystkim dla, dla widzów i dla ich miłości i dla ich szacunku.
Na koniec jeszcze tylko gwoli ciekawostki, jak po latach wygląda twoja relacja z Markiem Kondratem? No bo przecież to była relacja na ekranie ojcowska.
No, Marka szanuję i to jest no, wybitna postać, jeden z najlepszych aktorów, jeśli nie najlepszy mojego, mojej dekady, <laughs> mojego pokolenia, dekada, ostatnia dekada Gierka.
Ojcowsko-synowska.
No tylko mogę ubolewać, że Marka nie ma na, na, na planie, ale i w filmach, ale no wiem, jaki to jest niewdzięczny zawód, wiem, jak, ile on generuje, więc ja to rozumiem. Rozumiem tą decyzję, że on inaczej poprowadził swoje, swoje życie. Zawsze będzie w moim sercu i zawsze będzie miał moją miłość, mój filmowy tato Marek, pozdrawiam cię serdecznie.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy pana Marka Kondrata. Bardzo wam dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję.
Życzę, żeby odbiór programu był jak najlepszy.
Będzie, na pewno.
Tobie życzę
A jak nie będzie, to też dobrze, musi być krew, pot i łzy.
i tobie życzę jak najlepszego, jak najskuteczniejszego powrotu do zdrowia.
<laughs>
Dziękuję bardzo.
No i wszystkiego dobrego jeszcze
Dziękuję, dziękujemy.
Dzięki.
O, poplułem się na koniec.
raz. A nie szkodzi, nie szkodzi.
Dzięki, dzięki. A gi, gil do pasa. Dobrze, że gil nie leci. Jest tak zimno, słuchajcie, że miazga.
Jest, jest zimno.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
No, no.